Pewność siebie. Z jednej strony cecha pożądana przez wielu, z drugiej jej zbyt duży przerost może spowodować komentarze w stylu przechwalasz się, jesteś arogancki, myślisz, że wiesz wszystko, a nie wiesz nic i tak dalej, i tak dalej. Właśnie o pewności siebie porozmawiamy sobie w dzisiejszym odcinku vloga. Ja się nazywam Michał Kowalczyk, łapka w górę, subskrybujka i zaczynamy. Ojejku, moi drodzy, witam Was w kolejnym tygodniu mojego przedsiębiorczego życia we vlogu. Nagramy się tak ładnie sprzętem biurowym, niekoniecznie telefonem. Czemu taki pomysł odcinka? Byłem na wywiadzie w przygodach przedsiębiorców i tam chłopaki podłapali właśnie to, że ja gdzieś tam czasem coś mówię takiego sobie miłego. I się trochę z tego śmiali. Oczywiście śmiali się w taki pozytywny sposób. Ja też mam dystans do siebie. Natomiast długo u mnie był z tym problem. Zaczynał się on, pamiętam, w liceum. W momencie, gdy poszedłem do liceum, szybko udało mi się zdobyć aprobatę klasy, swojej klasy. Na tyle szybko, że zostałem wiceprzewodniczącym. I pamiętam, że po jakimś czasie moja pani wychowawczyni powiedziała, że w pierwszym odczuciu, gdy ze mną rozmawiała, wydawało jej się właśnie, że jestem zbyt pewny siebie. Że wydaje mi się, że no nie wiem, jestem za fajny i że realnie jestem. I po czasie właśnie wzięła mnie taką rozmowę jeden na jeden w sali. Nie wiem, czy ją to gryzło, ale porozmawiała ze mną i powiedziała, że w sumie to podparłem te słowa, które mówiłem czynami. I w zasadzie to teraz rozumiem, dlaczego tak się zachowywałem. I to jest przykład, który wielokrotnie się u mnie pojawiał. W pierwszej pracy zawodowej, moja pierwsza szefowa takiej zawodowej, korporacyjnej właśnie podobne odczucia miała i też się do nich przyznała po jakimś roku od momentu, kiedy zostałem przyjęty. Właśnie mówiła, że na rozmowie kwalifikacyjnej pomyślała o mnie w ten sposób, w sposób taki, no nazbyt pewny gość, wydaje się być aż arogancki i te jego kompetencje być może nie są takie dobre, jak on mówi, że są. Po roku znowu usiedliśmy, jeden na jeden porozmawialiśmy i mówiła, że w sumie nie jest wcale tak źle i że się pomyliłam, bo faktycznie mam zacięcie do pracy i to, co mówię, ma swoje pokrycie w czynach. Teraz dla mnie to jest trudne. Zazwyczaj osoby dzielą się chyba na takie dwa koszyki w mojej ocenie. Takie, które mają problem z tą pewnością siebie, czyli uważają się za gorsze niż realnie są, i w tą drugą stronę, czyli te osoby, które uważają się za lepszych niż realnie są. I to jest znowu trudne do wypośrodkowania, no bo rzeczywistość sobie płynie i jest taka, jaka jest, a my możemy się tylko do niej odnosić. No ciężko być obiektywnym względem siebie. I ja nie wiem, z czego wynika to takie odbieranie mnie, bo to podałem wam tylko dwa przykłady, natomiast tych przykładów w moim życiu było całkiem sporo.
Z dwojga złego chyba lepiej być nazbyt pewnym siebie niż za mało pewnym siebie, no bo taka, oczywiście w rozsądny sposób nazbyt pewnym siebie, bo taka postawa, wydaje mi się, powoduje, że jesteśmy w stanie trochę bardziej zaryzykować, trochę bardziej przeciwstawić się losowi, jeśli mogę tak powiedzieć. Przykład, rzuciłem dobrze płatną pracę jako menadżer po to, żeby stać się starszym specjalistą, no bo czułem zagrożenie tego, że firma, w której pracowałem jako menadżer, może się za chwilę rozsypać. No i znowu, gdybym miał problem z pewnością siebie, to pewnie zostałbym w tej firmie i bym czekał na jakiś cios kończący od osób decyzyjnych, który jakby nie było nastąpił, okazuje się 3 miesiące po tym, jak opuściłem struktury firmy, ale ta pewność siebie tutaj pomogła. Znowu kolejny przykład, kiedy odszedłem z etatu do swojej działalności. Oczywiście ja to sobie wcześniej wszystko dobrze policzyłem, to nie była decyzja z dnia na dzień. Natomiast ta pewność siebie na pewno też pomogła, nie? Bo czułem po prostu to, że jak nawet mi się nie uda, to dam radę. Wierzyłem sam w swoje możliwości. No bo jeżeli ty sam nie wierzysz w swoje możliwości, to kto ma w nie uwierzyć, nie? No w sumie trudne pytanie. Siłownia. Ja zawsze przy moim wzroście jestem dość wysokim człowiekiem, mam prawie 1,90 m. Ważyłem około 60 kg. Jak się tak mocno zaparłem do siłowni, zacząłem trenować, zrobiłem sobie w ogóle najpierw tę siłownię. W którymś z vlogów taka siłownia tam gdzieś się przewija, więc na pewno sobie znajdziesz. Tata na przykład mówił mi, że po co ja trenuję, że się nie da, nie? I znowu tutaj takie trochę samozaparcie pokazało, że jednak się da, bo zrobiłem naprawdę fajną formę, co zresztą też już wspominałem we vlogu nieraz. I tata przyszedł któregoś wieczora robić mi zdjęcia po siłowni, bo mówił, że wow, jaką masz, Michał, fajną formę, pokażę kolegom w pracy. I tutaj też ta pewność siebie jakby pomogła mi ten cel osiągnąć. Dlaczego? No bo przeciwko losowi, przeciwko wszystkim dookoła, którzy mówili, że się nie uda, ja wierzyłem w siebie i wierzyłem, że ja to zrobię, nie? Byłem pewny, że to zrobię. Tak samo w materii na przykład Excellenta. Ja pierwsze pół roku w swojej firmie nie zarobiłem nic. W sensie pracowałem wtedy jeszcze na etacie. Nie było tam żadnego finansowania. Pół roku robiłem rzeczy po prostu, żeby je robić, tak? Wiedziałem docelowo, że chcę to zacząć monetyzować, czyli chcę na tym zarabiać pieniądze, ale szukałem jeszcze sposobu i zastanawiałem się, jak to zrobić. Wiedziałem, że to się skończy kursem online, tylko jeszcze szukałem sobie gdzieś tam grupy docelowej, sposobów dotarcia do tych osób i tak dalej, i tak dalej. Wierzyła we mnie żona, która mówiła: Michał, spoko, mimo że była w ciąży, mimo spoko, Michał, spoko, rób swoje, damy radę. No i miałem tę presję na sobie, że jak się nie uda, no to nie wiem, będziemy szukali jakiegoś pewnie jakiejś innej opcji. Natomiast ten kredyt zaufania na pewno mi pomógł, ale ja sam też w siebie wierzyłem. Mimo że znowu, <laughs> to ja nie narzekam na rodziców, bo mam ich wspaniałych. Tata mówił: Michał, co ty będziesz miał z tego Excela?
no, nie rozumiał, jak to działa, więc ja nie mam mu za złe, że mi tak mówił. Nawet bym powiedział, że dobrze, że mi tak mówił. To jest bardzo dla mnie motywujące, jeżeli ktoś mi mówi, że się nie da, a ja w środku czuję, że się da, no to dla mnie jeszcze lepiej, bo wiem, że oprócz tego, że mogę zrobić coś fajnego, to <laughs> jeszcze przy okazji mogę utrzeć nosa tej osobie. Uważajmy na takie motywacje, kiedy jedyną naszą motywacją jest pokazanie komuś czegoś. Pamiętajmy o tym, że my nie żyjemy dla kogoś, nie żyjemy, żeby spełniać czyjeś oczekiwania, żyjemy dla siebie. I teraz ta sytuacja, kiedy tata powiedział nie da się, a ja wiedziałem, że się da i wiedziałem, że zaraz przy okazji mu pokażę, że się da, no to była spoko sytuacja. Gorzej byłoby, gdybym chciał to zrobić właśnie po to, żeby zaimponować tacie albo żeby pokazać mu, że się myli. Uważam taką motywację za no, nie do końca zdrową, bo nie wychodzi ona gdzieś tam od nas ze środka, tylko jest z zewnątrz do nas dostarczana. O takich motywacjach wewnętrznych i zewnętrznych nagrałem odcinek podcastu. Na pewno tu gdzieś zaraz Damian znajdzie i się taki odcinek pojawi. Czemu nagrałem taki odcinek? No właśnie po to, aby zwrócić Twoją uwagę na pewność siebie. Ostatnio rozmawiam z wieloma osobami i gdzieś ten temat pewności siebie się przewija. Brakuje nam tej pewności siebie, jesteśmy ciągle oceniani. O ocenianiu myślę, że przez innych można byłoby nagrać osobny odcinek. Ludzie mówią, że jesteśmy tacy, śmacy i owacy, a my jesteśmy po prostu tacy, jacy jesteśmy. I to jest też coś, o czym rozmawiałem z moją panią psychoterapeutką. Jeżeli ktoś coś mówi o nas, co nie jest prawdą i my się z tym nie zgadzamy, no to tak naprawdę ona nie mówi o nas, ona mówi o kimś, kim my nie jesteśmy. Przedstawia ona sobie swoimi oczami nas w jakiejś innej postaci, a więc czemu przejmować się tym, co nie jest prawdą? I znowu to też może podkopywać naszą pewność siebie, jeżeli bierzemy do serca sobie takie słowa, bo często mówią nam tak nawet osoby bliskie. Także z tą pewnością siebie trzeba uważać w jedną i w drugą stronę. Ja cię zachęcam do tego, abyś trochę przyglądnął się temu tematowi, bo być może to właśnie pewność siebie hamuje cię przed podjęciem decyzji, o których myślisz już od jakiegoś czasu, z którymi się nosisz już od jakiegoś czasu. Może to będą decyzje takie bardziej agresywne w stylu zmieniam pracę, zakładam firmę, ale może takie mniej agresywne. Jakie? To już pozostawiam Tobie. Mam nadzieję, że podobało Ci się to, co dla Ciebie przygotowałem. Za chwilę tutaj pojawi się kolejny odcinek. Mam nadzieję, że się w nim zobaczymy. Do usłyszenia. Do zobaczenia. Mówił dla Ciebie Michał Kowalczyk. Trzymaj się, hej.